Witam na kanale Pasje Babci Ali. Witam przy codziennej bez mała robocie, jaka jest w ogrodzie. Nie da się ukryć, że zawsze coś trzeba zrobić. Dzisiaj akurat trochę więcej jest pracy i się wygląda jak wygląda <laughs> i naokoło też wygląda jak wygląda. Kochani, musiałam przyciąć tutaj swoją tutaj brzozę, która jest właściwie brzozą szczepioną, a po iluś tam latach ogromnie się rozrosła. Wisiało tutaj dosłownie do tego jałowca. Niestety, ale trzeba troszeczkę przyciąć, żeby to miało jakiś tam wygląd. I wzięłam się za robotę. Jest troszeczkę chłodniej, bym powiedziała. Jest już wieczór, więc za robotę się można wziąć. Za prace ogrodowe. A jest ich trochę zawsze w ogrodzie i kto ma ogród, kto ma działeczkę, wie, jak to kosztuje, wie, ile wysiłku trzeba włożyć, żeby potem się cieszyć tym, co jest. I móc nagrać nawet piękny filmik o swoim ogrodzie, o swojej działeczce, o swoim balkonie, o swojej roślinie. Tutaj akurat w tym miejscu, gdzie jesteśmy, mam takie ciekawe według mnie miejsce, bo tu jest taka stara fontanna, zrobiona jeszcze jak moje wnukowie byli mali, mogli się kąpać tutaj. Potem pies mógł się kąpać <laughs> i to jest też takie miejsce, gdzie mój Kaukaz może się napić wody. Przylatują też tutaj ptaki napić się. Dlatego musiało być tutaj przycięte, bo kiedy tutaj kosy czy inne nurkowały, to nie zawsze mogły wyskoczyć z tego miejsca, bo się zatrzymywały na gałązkach. Bywało, że się ktoś, któryś się utopił, ale to bywało. Także jak tylko zorientowałam się, że coś już tutaj przerosło, to się wzięłam właśnie za dzisiejszą pracę. Jest tu tak na dziko, troszeczkę, ja to zawsze nazywam na dziko, ponieważ wkoło tej całej fontanny Wśród tych kamieni rośnie bluszcz. Ten bluszcz ja muszę troszeczkę przyciąć, jest to bluszczowate. Tutaj widać jakie ten, ale ile tego jest, ale to nie znaczy, że ja to wszystko wytnę zupełnie, absolutnie. To pomalutku ten bluszcz zimozielony obrasta tą całą tutaj fontannę. I także wygląda to urokliwie. Potem przytnę tutaj jałowce i przejdę do dalszej pracy ogrodowej. A jest ich kilka, bo trzeba przyciąć jeszcze inne rośliny, które przykrywają jedna drugą liśćmi. A właściwie to mogę pokazać, co jeszcze jest do pracy tutaj. No, codzienne te parę minut schylenia się daje niesamowitej energii. Daje siły i radości. No bo cóż można robić babcia Ala w ogrodzie? Chodzić, oglądać, podlewać, przycinać, schylać się, <laughs> zasilać. Pokażę, co jeszcze tutaj ewentualnie mam do pracy właśnie w takiej drugą połowę sierpnia, czyli sierpniowe prace ogrodowe w ogrodzie u babci Ali. Jak wspomniałam, jest troszeczkę prac w ogrodzie. Tutaj jest takie przejście, gdzie muszę swoją piłą do przycinania tych wszystkich iglaków zrobić przejście ogrodowe, bo ten jałowiec niestety, ale dość mocno się rozrósł. Także tutaj przechodząc koło niego, to trochę mnie tutaj kuje. No ale sobie z nim poradzimy. Także jest po południu i całkiem efektownie to wygląda, ale jałowiec musi być przycięty. Tu mamy trzmielinę, która się dość mocno rozrosła. Trochę przysłania funkię, róże, ale jak to wszystko przytnę, nabierze do takiego kształtu, formy, tak żeby te moje roślinki w grupie ciekawie wyglądały. A więc druga rzecz do przycięcia. Moja trzmielina, a jest jej trochę w ogrodzie, jest. Tu inna rabatka, gdzie pomocy potrzebuje pieris. Także o, trzeba będzie tutaj, ojej, nawet róża tutaj rośnie, prosi się o swobodniejsze miejsce. Także rozchodniki muszę tutaj mocniej przyciąć, bo dały się we znaki mojej różyczce.
Tak, dopiero teraz chodząc po ogrodzie, zaglądając bardziej dokładnie w każde miejsce, widzę, że jest trochę pracy. Jak wspomniałam, zawsze kiedy się przejdzie tutaj po tych wszystkich rabatkach, widać, co która roślina woła o pomoc. Także będzie przycięta. Tutaj rozchodniki będą przycięte, co nie znaczy, że je się w ogóle zlikwiduje, tylko przytnę na drugi rok, żeby zostały, będą do rozsadzenia w inne miejsca. Także pieris będzie uratowany. A tu rośnie hortensja, ale ona jest w doniczce, to ją przesuniemy potem. Także praca ogrodowa też wymaga ode mnie troszeczkę wysiłku. Tu o, jest do skubnięcia stara pelargonia, bo są wsadzane tutaj pelargonie też w niektóre miejsca, żeby rozjaśniało nam troszeczkę miejsca ogrodowe tam, gdzie są zacienione i żeby rabatka ładniej wyglądała. Tu mogę wszystko zostawić. Tu jest najbardziej takie dzikie miejsce pod płotem, które nas oddziela od sąsiada. I sporo tutaj jest zimozielonego bluszczu, który się po ziemi tutaj pnie. <laughs> Tak, właśnie on się nie pnie po ziemi, tylko tak, no jak widać, sunie się. Kochani, to wszystko wyrównam ładnie i chodzi mi o to, żeby tutaj utworzyć taki kobierzec z tego bluszczu zimozielonego. Swego czasu on tutaj był, ja go wycięłam, a potem zostawiłam i to tak mniej więcej wygląda dzikowato. Ale i o to chodzi. Tu zaczyna iść na drzewo. Ja to swego czasu wzięłam, pościągałam, powycinałam też te tutaj iglaki. Musiałam poprzycinać. Na wiosnę to one już zaczynają puszczać młode gałązki. Tu też się pnie bluszcz. I jeżeli ja to wszystko ładnie przytnę, no to się kobierzec utworzy. Także tyle jest pracy tutaj, na co nie narzekam, bo efekt będzie, poczekamy do wiosny, a może nawet już tej jesieni, jeżeli zdążę tą pracę wykonać. A teraz się pożegnamy. Pokazałam wszystko, gdzie jeszcze mamy jakieś wykonanie pracy ogrodowej, żeby było ładnie, żeby było przyjemnie. Nie jest tego zupełnie dużo, bo <laughs> ktoś by pomyślał, ojej, ona nic tam nie robi, tylko w tym ogrodzie dziubie i dziubie. Ale miłe to jest, kiedy no, ktoś to musi zrobić, czyli ja.
I event, o, żebym źle nie powiedziała, to nie tylko ja, bo to, co ja natnę, to idzie do zmielenia i pomaga mi mój mąż. Mamy podział pewien obowiązków. Ja tnę, a on mieli. <laughs> I to idzie na kompostownik. Także potem się robi jakieś tam ziemia kompostowa. Ale na teraz jest taka chwila relaksu, bo nawiasem mówiąc, co dzisiaj w nocy padał deszcz, to coś tam zawsze, wiadomo, jakieś tam rośliny urosną, chwasty, nie chwasty. I to jest taki chłodniejszy dzień, popołudnie właściwie, tak jak wspomniałam, gdzie mogę się wziąć za pracę taką w ogrodzie. Tu przyciąć, tam zajrzeć, tu przygiąć. Jeszcze raz dziękuję, pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają mój kanał, moje filmiki i cieszę się z tych łapek do góry. Cieszę się z osób, które zasubskrybują mój kanał. Niektórym się nie podoba i mają prawo. Także rączki i łapki w górę i do zobaczenia. I do zobaczenia właściwie na innej mojej rabatce. Zobaczymy, jak będą wyglądały miejsca, gdzie wszystko już jest zrobione.